Cześć ludzie, Mejos z tej strony, ze mną znowu jest Dawid i będzie przez całą tę serię.
Cześć.
<clears throat> Się skończyliśmy wczoraj na oddaniu paru questów, a dziś
Ja czuję powoli jak gwiazda porno.
<laughs>
Ledwo rozpoznawać mój głos, moje jęki.
e.
<laughs>
Mamy pozabijać paru Dark Riderów. Spoko. Chodź. Kaj ty zaś tam stoisz.
Czekaj, odpisuję.
Kurwa, zaś to samo.
Gdzie jesteś, grubas?
Za tobą.
Mięsmen, mięsmen, gdzie jesteś?
Zamknij ryj.
Mięsmen, cicho.
<laughs> Co tu się ubiera jak gej?
Ej.
<clears throat>
To, że mi korzeń wyrasta z lewego ramienia, nie znaczy, że jestem gejem.
Jaki korzeń.
No przyjrzyj się mojej postaci.
Fuck. <laughs> Spoko. O, kamień.
Po co to robisz?
Żeby wkurwić ciebie i wszystkich innych.
You fucking lazy ass. No. Dawaj mięsmen, ciśniemy.
Jak mnie to dobija, jak czasami idziesz, kurwa, i jest taki kamyczek jak tutaj, nie? I kurwa, jeden piksel cię brakuje i idziesz w miejscu. <laughs> To jest kurwa.
No ale wiesz, i, i tak ta grafika wymiata.
No, nie powiem, że nie, ale czasami to dobija. <clears throat> Dzień dobry.
Czekaj, mięsmen.
Widzimy tryfy.
<gasps> Widzę grubasa. Chodź tu.
Jepsta, wszystko poleciało.
Dobrze, ogarnij ich tam. Ja tu analnie ich zabawię. Ananalnie.
Orientalnie, analnie.
Chodź, ananalnie go zniszczmy. Chodź tu, tu na ryj.
Dzień dobry. Jeps. Bum. <clears throat> Dobra.
Prawie jak Bone Lord.
<laughs> Bonner Lord.
Boner Lord. Oh yeah.
<laughs>
Dobra, tu idziemy.
Pum. Ja się zajmę tymi minionkami. Jeps. <laughs>
A ja muszę zaś te ciała znaleźć.
Bo że wziąłeś tę misję wczoraj.
Wiem, że
<laughs>
jestem upośledzony.
O kurde, odkryłeś dlaczego wszyscy cię nienawidzą.
Dzięki. Myślałem, że mam tu kolegów. Ale gdy już będę sławny dzięki twoim filmikom, na pewno będę miał.
Ja już ich nie muszę bić. Bierz te ciało i nie wiem. Zgwał zgwałcie poza kamerą, odsunę kamerę.
Ciało, ciało.
<laughs>
Kop trupa, kop trupa.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. <coughs> Co?
Cztery. Trzy, cztery.
No. Widzę jednego przed sobą.
Widzę kolejnego. O, tu spierdalaj od niego, bo go weźmiesz.
Ui. Pospo...
Nie, nie go.
<laughs> Jak to się mówi?
Posuwaj go.
Nie. Że stajesz nad ciałem i kuc kucasz i wstajesz, kucasz i wstajesz. Co to było?
Nie wiem. Rape.
Nie.
Lizanie sraka.
<laughs> Chuj nie pamiętam, jak to się nazywało.
Ej, a tego, a jeszcze go nie mamy zabić.
No.
Dobra, ciało. Give me more bodies. <clears throat> I see body, or I don't. Yes, I do. So cool.
Widzę cię w oddali. A tu stoi koksownik. <laughs> Tu, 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 tu. Nie ma. <laughs> Podgrzewam se, kurwa, krocze. <laughs> Zimno mi jest tym kamieniem.
Dobry skill ci powiem.
No kurde. Wait for me, I'm slow.
Kolejne ciało. Jesteś gruby.
Nie.
Jesteś mięsem.
Uuu.
Jeszcze jeden. Fuck. Chodź mięsem. Idziemy.
<coughs>
Nie ma tak jak podróbka coli z Biedronki.
Ta.
Ale żeby było, że się nie odchudzam, znaczy, że się odchudzam, to to Coca-Cola Zero.
Ta.
Czujesz ten respekt?
Czarna woda. <clears throat>
<laughs> Z gazem.
Taka z Czarnobyla.
O kurna. Tak przy okazji za jakieś dwadzieścia leveli, może trzydzieści leveli trzeba będzie kołować sobie już jakiś team do tej gry.
A zna, zna, znajdzie się tak na tym in, instant matching.
Bo we dwóch nie zrobimy questów.
<clears throat>
W sumie też. Dobra, teraz muszę się odsunąć, zanim znowu wezmę tego gównianego quest.
Jej, dziewiąty level.
You're so fat.
Please don't...
A, dogoniłem cię.
Please don't feed. More. Dobra.
Okej, tu jest, o, tu jest jeszcze questik.
A. Tak w ogóle nie otworzyłem tej skrzynki, nie?
I got distracted by...
<laughs>
Jakiej skrzynki?
To co dostajesz tam w tym <coughs> Tower Base. Mogę ją dwa razy teraz otworzyć. <laughs>
Gdzie to? O. Ja otwieram, otwieram i dostaję, dostaję. I dostałem gówno jakieś. Nie mam miejsca, trzeba to coś wyjebać.
Mogę założyć pierścionek jej. <clears throat> Fancy. Dobra.
Ty gdzie ty go mieścisz, człowieku?
Sam bym chciał to wiedzieć, wiesz? Chyba na małym palcu u stopy.
Możliwe.
Teraz tych roomkeeperów.
No to, to są te... Tutaj chodź. Tu jest.
No.
Ale on jest brzydki. Kurde, zamiast na te zasrane jeden naciskam na te głupie kół ciągle.
<laughs> Zero ustaw. Pod Q. Jedynkę.
I don't need... A to jest scout jakiś, tam jest. Tam też jest roomkeeper. O, tam też jest roomkeeper. O, tam też jest roomkeeper. Dużo tego gówna.
Pyk, pyk.
Jagger. I've got the moves like Jagger.
Jager. Agata mówi jak dziadek.
Jagger, Jagger. Jaka gata?
<laughs> I got the moves like Jagger. On tam, I got, Agata mówi jak dziadek.
Aha!
E, goni mnie tu jeden taki skurwiel. Chce, chce, chce mnie zgwałcić, więc przyprowadziłem go do ciebie.
Nie pomogę ci, nie bój.
<laughs>
<laughs> Spieprzaj. Niech ciebie ora, nie mnie. Dobra, chodź. Zaś do tego typa trzeba się cofać. Boże, jak ja bym tyle biegał na żywo, albo miał sylwetkę. Jak ten pedał w mojej postaci. Znaczy jak ma postać, jak kurde, nie wiem jak to złożyć.
Ja, ja w sumie wybrałem postać adekwatną do siebie. <laughs> Tylko, nie wiem, łapy mam trochę mniejsze od niego.
O kurwa.
<laughs>
Szalejesz, widzę. Dobra, widzę czerwony pytajnik.
I
Zaś I get distracted by mirrors. Oh yeah. No nigga, why? A, tu jest jeszcze pytajnik. Ja nie lubię pomagać.
teraz z tego dużego typa trzeba zapierdolić.
Czas na grubcia mówisz?
No, na dwugłowego wyznawcę okultyzmu, jakim jest nekrofilia. Pytanie, pytanie, gdzie on jest?
Czy ja wiem, co dla takiego... Czy tam...
On chodzi po tej drodze. O, zrespił się. <laughs> Tu.
Gdzie?
How do you know?
Dzień dobry.
Oh fuck. You're so true. Zaś na te głupie kół.
O chuj. <laughs>
Biegaj jak debil w kółko, ja go będę napierdalał. O shit.
Nope. Chuck testa.
O, o! Zajebałem się pierścionkiem.
<laughs> Ty chuju.
Fuck, jeszcze nie jest dla mnie.
Ty chuju, dla mnie też nie.
Go levela. <laughs> Dobra.
<laughs> Coś czuję, że na tej postaci będę dużo potów kupował. Dostałem raz, nie mam jednej czwartej życia. <laughs>
Ja jeszcze nie dostałem. <laughs> Oh yeah.
Bonelord. Mi się z Tibią kojarzy, nie wiem czemu.
No bo tam jest Bonelord.
Oha. <laughs> Dobrze wiedzieć.
To jest ten, Beholder kiedyś to był, teraz to jest Bonelord.
Dostałem armor i jakąś broń lepszą. Wow, zmieniłem się z zielonego na różowy.
O.
Fancy. <laughs>
Ja na fioletowo. Zaś jak pedał, kurwa. Za co?
Tu jest questik i tu jest drugi questik.
To jest niebieski. To jest... O, to jest niebieski. A w ogóle zauważyłeś, że moja postać jest ślepa?
Czemu?
No przyjrzyj się jej oczom.
Nie potrafię. Za, za daleko jesteś.
W każdym razie są zamknięte.
Aha.
Cały czas.
<laughs>
Bo jestem łucznikiem i wzrok jest mi niepotrzebny.
Łuśnikiem jesteś.
Łucznikiem, tak.
Głośnikiem. Jestem głośnikiem. <laughs>
O nie. I got the moves like stereo.
Wziąłeś sobie quest, żeby zajebać pięć destroyerów?
Eee, kogo?
Destroyer. Wiedziałem, że nie. <laughs>
Eee, gdzie, ale Destroyer to kto?
Ten dwugłowy, tylko że trochę słabszy.
Gdzie one są? Zaraz powiem.
Tu. Zresztą ja jednego zabiję, to ci tego questa doda automatycznie.
<clears throat> Gdzie jesteś, kurwa?
Szukaj takiej niebieskiej dotki na minimapie.
Mięsmen. Mięsmen, gdzie biegniesz?
Do Anal Destroyera.
Nie, ananalnie. Destroyer, faktycznie nie mam nad nim nic. I will help you.
No. <coughs> Pewnie teraz dostać questa.
Kill as many destroyers as you can. O, o, muszę ich pięć zabić.
As many as you can. Pięć. <laughs> No.
No wierzą we mnie, nie? Unik! Po fakcie, ale jest.
Spóźniony. Czas reakcji minus cztery sekundy.
C dziewięć w sumie. O, ale był hita za dziewięćset. Tego się nie spodziewałem.
Gdzie ty jesteś?
Fuck. Uderzyłem.
Dwóch naraz? <laughs> Nieźle.
Możliwe. Znaczy nie no, jeden się zrespił przy mnie. Kiedy ja waliłem innego. Ja lubię walić.
Rozumiem.
Jeszcze jeden.
Ja już mam wszystkich.
Chodź ty gruby.
Czemu nie zbierasz? Nic z nich wypada.
Bo ty zbierasz.
Tak to dostajemy losowo. <laughs> Podniosłeś skrzynkę, ja ją dostałem.
Jo.
<laughs>
Oj tam. Histeryzujesz. Zostaw te kamienie, kurde, potem co coś zrobisz.
Jestem, jestem kurwa Stoneman, dlatego zbieram kamienie, ja się tym żywię.
Super. Jesteś mięsnym.
Ty jesteś mięsmen.
Nie, ja jestem jak mało nieprzedupiony elf z zamkniętymi oczami.
Chyba niedorobiony. A nie nieprzydupiony.
Dzięki.
<laughs> Nazywajmy rzeczy po imieniu.
Dzięki. Doceniam. Greetings. Oh, you suck my cock.
Speak to Gregor.
Dobra, trzeba iść do Kalasza Leira teraz.
Yep. W sensie gargulca. Kar, kar, karkulca.
Możliwe. Karasza, karasza, karaszo, karaszo.
Haraszo.
Karaszo.
<laughs> Ho, ho.
Karaszo.
Ten, ten skill w pisaniu <laughs> na zminimalizowanej grze.
No co? <laughs> Ważne, że postać dalej leci.
Hmm. Przyszła matka do domu. Zrobimy cięcie, jak dojdziemy do tego T P.
No co, boisz się? Z mam mamusi pokazać, co robisz, co?
Nie, muszę jej, po muszę jej pomóc przy obiedzie.
Widzisz się tego?
<clears throat>
A, mhm, mhm. Chyba zjadać obiad.
Nie.
Nie okłamuj się.
Serio, nie.
Nie okłamuj się.
Dobra. Dzięki za oglądanie, ludzie. <laughs> Mam nadzieję, że się wam podobało. Ja się już z wami żegnam. Dawid, pożegnaj się.
No, nie chcę. Ja nie chcę.
Jak nie chcesz.
Dobra, to do potem, przyjaciele.
<laughs> Extremely close up.
Przyjaciele.